No proszę. Przywaliła troteczka. <clears throat> Możecie wierzyć, możecie nie wierzyć. No właśnie mam drugą rybę. Witam Was serdecznie, moi drodzy. Piotrek, Zafishowani. Dzisiaj pstrąg. No powiem Wam, zrobiła się piękna pogoda. Jeszcze 3 dni temu byłem nad morzem, minus 8 stopni. Łowiłem w bardzo ciężkich warunkach, a teraz od 2 dni jest już ciepło. Dzisiaj prawie 10 stopni. Teoretycznie powinno fajnie to wpłynąć na ryby. No woda pewnie jest jeszcze dalej zimna. Widzę, że tutaj lekko jeszcze jakieś tam przymrożenia w lesie są, ale z godziny na godzinę słoneczko będzie świecić. Może gdzieś tam te promienie się przebiją, ryba poczuje. No po cichu liczę, że coś tam uda się wydłubać. Jestem na rzece, gdzie nie ma dużo pstrągów, ale jest szansa na większą rybę. Także patrzcie, co tu się będzie działo. Trzymajcie kciuki, a ja lecę łowić. Zaczynamy łowienie. No już widzę, że woda bardzo niska, no ale wszędzie ostatnio na rzekach mocno spadł poziom. Ale druga rzecz, bardzo brudna, bardzo mętna. No dawno tu takiej nie widziałem, tu raczej ta woda jest zawsze czyściutka. Czyli po tych roztopach wiele śniegu nie było, ale troszeczkę lodu, no pewnie coś tu ma wpływ to, bo no nie widać przynęty prawie wcale. Dobra, bo tutaj już za głośno się nagadałem, natupałem. Szukamy tych ryb. No proszę. Tak szybciutko poszło. Ole, tak jak mówiłem, całkiem przyzwoita rybka, jak będzie. No super. Super, moi drodzy. Piękny pstrągal. <clears throat> Próbujemy go tu podebrać przez drzewo. No mamy tu, ale grubiutki. No super rybka. No to jestem strasznie zadowolony. No dobra, nawet go zmierzyłem z ciekawości. 33 cm. Wypuścimy rybkę. Bye bye. No to powiem wam, nie spodziewałem się aż takiego szybkiego brania. Praktycznie w drugiej miejscówce pod korzenia rybka wyszła, grubiutki, czyli na żerowaniu. No miejmy nadzieję, że więcej takich nam się uda dzisiaj złowić. Nahałasowaliśmy, to lecimy dalej. Miałem w planie iść w dół rzeki, ale jak doszedłem nad rzekę, mówię, ja pójdę sobie dwie, trzy miejscówki w górę. No i tak branie zrobiłem i idę w górę.
Zobaczymy, czy to mądre, ale chyba potem wrócę. Ogólnie jest tu mikro szansa na troć, ale na tym odcinku, gdzie jestem, to naprawdę jest to bardzo mała szansa, gdyż no, jestem mocno w górze rzeki. W dole zdarzają się, ale mówiąc szczerze, już na tą troć, o Jezu, się pokićkało. Nie liczę. Myślę, że w marcu wrócę do tematu, jak ta woda się nagrzeje, gdzieś tam jeszcze te niedobitki może będą chciały żerować, a na razie, jak widać, chyba jedynie można próbować tego pstrąga tutaj męczyć. U nas przynajmniej. No przynajmniej coś się dzieje. A jak jakaś się trafi, to pewnie ją zepnę na małą przynętę. Wziąłem sobie dzisiaj delikatnego kijka do 10 gram. Standardowo blaszka, trochę gumy. Taki jest plan, taka taktyka. Dobra, kochani, przerwa na kawkę. No pogoda jest taka, że mogę w bluzie łowić. Piękna sprawa. Idę już teraz w dół rzeki, wracam do startu i mimo wszystko sprawdzę. Tutaj mam tak mniej te obczajone miejscówki, poza tym doszedłem do momentu, że trzeba mocno obejść. Także wracam na start i w dół rzeki. A tam mam kilka miejsc, które sprawdzę, ale najpierw drugie śniadanko, kawa i rozkoszuję się tym pięknym śpiewem ptaków. A mamy 22 luty, trzeci. Powiem wam, że zmieniam taktykę łowienia pstrągów. Z reguły byłem osobą, która gania, gania, gania jak najwięcej miejsc, żeby obłowić. Teraz stwierdziłem, że się nie będę spieszył w tym sezonie. Z reguły jest tak, że nie mam jakoś super dużo czasu, jadę na 4 godziny. No i wtedy jak na siłę biegam, jak więcej chodzę niż łowię. Teraz w sumie dzisiaj też nie jestem jakoś super długo, bo zacząłem łowić przed 12, ale te 4 godzinki przełowię sobie po prostu powolutku. Na spokojnie dojdę gdzie dojdę. Zawsze sobie oczywiście planuję, dokąd dojdę, to muszę dojść. Na spokojnie, powolutku. To ma być przyjemność, a nie jakaś gonitwa. Dobra, zmieniamy na takie cudo. Mikado zrobiło coś takiego. Mam zamiar to w tym sezonie mocno obławiać na czeburaszce dwugramowej. Założę na początek, zobaczymy jak to będzie się sprawowało. Streamer to się nazywa. Nie mam doświadczenia z tego typu przynętą, aczkolwiek są tacy, co twierdzą, że to najlepsza przynęta na okonia, na pstrąga. <clears throat> Teraz zamoczy się.
No, próbujemy. No, powiem wam, że miałem chyba farta z tym startem, że już kilka pewnych miejscówek obłowiłem i bez kontaktu z rybką, także czyli rzeźni tutaj nie będzie dzisiaj. Nie wiadomo jakiej ilości brań, no ale jeszcze czasu sporo. No i pogoda w gratisie. Dzisiaj można chodzić i chodzić. Dobra, moi drodzy, będę się z wami żegnał. No zapowiadało się fajnie, skończyło się jak zawsze. Standardowo zwalimy na zimną wodę i po sprawie. No pierwsza godzinka, dwa kontakty z rybami, a od 3 godzin kompletnie bez. Nie widziałem ryby, bez brania, także zbieram się powoli do domu i pewnie zobaczycie w tym filmie część drugą, czyli kolejny dzień. Pewnie zmienię rzekę, żeby nie było monotonii i poczekam na wiosnę. Coś ci pomóc, Izunia? W telefonie. To co, opowiesz, co my tu robimy? Skąd się tu wzięliśmy?
No co możemy robić? Łowimy ryby. Jesteśmy na pstrągach.
Ale jesteśmy na wyjeździe, że nie mieliśmy nie łowić ryb.
Tak, wyjechaliśmy zrelaksować się z najbliższymi, a wylądowaliśmy w lesie. <laughs>
A co to za rzeka? Byliśmy tu kiedyś?
No coś, to znaleźliśmy palcem po mapie. Jesteśmy tutaj w jakiejś dzikiej rzeczce.
Ale wygląda przepięknie.
Wygląda dobrze. No.
Pstrągi są?
Będą.
O! No to lecimy. No taka momentami nie za duża ta rzeczka. W polu się zmieniła w rów. Ale w lesie były całkiem fajne miejscówki. Tutaj nie ma za bardzo jak podejść. O kurde! Masakra, co tutaj było. Kurde, patrzcie na to. Normalnie 2 metry ode mnie wyskoczył. Jaki piękny porożek, jaki kozioł. Wielki. Kurde, myślałem, że to Iza idzie. Jezu, Iza, jakiego miałem wielkiego pstrąga. Czy wy to widzieliście? Ja pierdzielę, ty 40 na pewno, albo więcej.
Tylko, ale to jeszcze
Cicho, teraz cichutko. Ale jaja. Kurde, myślałem, że zaczep. Był na kiju, więc się... Ja pierdzielę. I w takim miejscu mówię, co to za miejsce? Taka spokojna woda, nie? W ogóle płyciutko. Ja pierdzielę, był pstrąg. O, ja jeszcze rzucam byle jak. No kurde, nie byłem na to gotowy. Ty no 40 kiza. Tak, spiął się. Wiem, że zaczep. Mocno branie było. Nie, już tak uciekł, jak spadł, to nie weźmie, bo się ukuł, był zaczepiony. Słabo. Oj. Nie widziałem nic.
Oj, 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 oj. No ale no dobra, czyli są tu pstrągi. <laughs> No można powiedzieć, że kolejna rzeka dodana, gdzie można łowić, ale w takim miejscu nietypowym. No zakręt tam jest szybszy, no stał na granicy szybkiej i wolnej wody w sumie. Nie takie złe miejsce. Kurde, jeszcze mi się pokazał taki ładny. No to moi drodzy, zły trochę jestem, no ale zadowolony. Kolejna rzeka pokazuje, że są pstrągi. I to taki odcinek wybrany naprawdę na pałę. Elegancio. O tu jakie fajne miejsce. No Izunia, rzucaj. Tu masz głęboko, wolniej, szybciej.
Tego trafiły, wiesz?
Pod tamte te, nie? Rzucaj pod...
No
Staraj się o tam, nie? Zacząć. I wachlarzyk.
to tam już rzucałam.
I trzymasz. Sama niech se spływa z...
Tam już rzucałam.
Fajny głęboczek. Ja sobie idę dalej. Ale łabędzie najgorzej będą płynąć, musimy je obejść, bo będą nam płoszyć ryby. No odcinek wybraliśmy taki sobie, bo ciągle polem idziemy. Myślałem, że w końcu jakiegoś lasu dojdziemy. Ale jest długi odcinek na polu. No nie wiem, ryby pewnie też tutaj da się złowić, ale nie wygląda to tak, takie łowienie trociowe, bym powiedział. A branie miałem na odcinku leśnym, więc... Ale też nie mamy za dużo czasu, także już nie biegamy. Jest woda, to łowimy. Jak widzicie, zmieniliśmy odcinek, bo cały czas były pola, pola, prostki, głębokie. Takie, nie czułem tam ryb. No i wróciliśmy do lasu, no i tu jest przepięknie. Szliśmy w górę rzeki i powinniśmy do auta łowiąc dojść. Pięknie tu wygląda, pięknie płynie, piękne miejscówki. Ja sobie tutaj zacznę łowić i w dole zostawiłem kawałeczek. No tutaj bardzo ładnie wygląda. Te drzewa powalone. No spróbujmy tutaj podziubać. Dobra, moi drodzy, dzisiaj krótki spacer zaliczony. Szybki wypad. Zbieramy się szybciej, żeby Izunia na jutro miała siły. Na jakieś porządne łowienie, nie Izunia? O, nie odzywa się. To nie jest dobry znak. A więc rozpoczynamy wędkarski miesiąc marzec. A co mamy w marcu w planie? Przyjechałem złowić troć z rzeki. Nie jest to łatwa sztuka. W lutym odpuściłem sobie całkowicie. Byłem trochę na morzu. Ganiałem za pstrągami z mocno przeciętnym skutkiem. Parę rybek tam się udało złowić, ale no, była dosyć słaba pogoda, bardzo zimna woda, trochę śniegu, ale myślę, że od marca sezon zaczyna się na dobre. Fachowcy mówią, że w marcu większa szansa tą troć złowić, trochę ta temperatura się już podnosi. Miejmy nadzieję, że mają rację. Także marzec będzie na pewno pod znakiem łowienia troci w rzece. Pewnie jakieś pstrągi też spróbuję. No wczoraj nie wiem, czy widzieliście, czy nie widzieliście. Pewnie oddzielnego materiału nie będzie, ale byłem z Izą na jednym z takich pstrągowych odcinków. No i znowuż miałem jakiś tam kontakt z trocią. Czy wy widzieliście tą troć pod moimi nogami?
Ja pierdzielę, mówię, idealne miejsce na troć. Odprowadziła i nie uderzyła. Jezu, prawie zemdlałem. No i oczywiście zestaw pod mikropstrąga. Plecionka 0,8. No ale zobaczyła mnie, to już nie weźmie. Na szczęście to ja do tych troci nie mam. Ciekawe, czy to się nagrało. Ta kamera była wysoka, jestem na skarpie. Oh my god. Zaraz. Całkiem ładna taka, oceniam 65 pod 70. Trotka wyszła mi pod samą przynętę. Niestety była to mała wahadłówka. Strzeliła, ale się nie zapięła. Nie powtórzyła. Także coś tam się zadziało, ale złowić się znowu nie udało. Dzisiaj już na dużej rzece będę próbował, szukał. Trochę odcinek miejski, trochę odcinek dziki jakiś sobie sprawdzę. Mamy to. Przywaliła troteczka. No nie wierzę, przytrzymanie w miejscu. Teraz tylko nie spiąć, moi drodzy. Tylko nie spiąć. Miejsce do podebrania średnie, bo wysoko. No ale zobaczmy. Emocje sięgają zenitu, no troć na pewno, nie jakaś super duża. Zapięta jako tako. Jakoś tu nie wpaść do wody i ją podebrać. Aha. Właśnie wpadł podbierak do wody. To już jest. To się trzyma. A nie, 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 nie. Tak nie robimy. Tak nie robimy. Telefon oczywiście dzwoni. No dobra, kochana, tyle wytrzymałaś. Wytrzymaj jeszcze chwilę. Żadnych świec. Do podbieraka, proszę. Mamy to! No dobra. Szybko wam pokażę. Patrzcie sobie. Taka oto piękna troteczka. Odcinek miejski. No udało się w końcu, czyli tak jak miało być. Marzec miał dawać takie oto rybki. Super, super się cieszę. Do wody. Rybka wiadomo co robi. Będzie w dobrej kondycji. Szybka akcja. Wypuszczenie. Zobaczmy. Już poszła. Jeszcze walczy z nurtem, ale Nie wiem, czy widzieliście, ale już ładnie odpłynęła. No super. Emocje jeszcze mnie trzymają. Oczywiście kombinowałem coś z kamerą, telefon dzwonił, wobler sobie w nurcie przy trzymaniu stał. No i na takiego stojaczka 60 centymetrów troć uderzyła. Pierwsze koty za płoty. No cieszę się, bardzo, bardzo się cieszę, powiem wam szczerze. Trochę czasu mi zajęło, no tak profesjonalnie tematem się może jeszcze nie zająłem, ale przy okazji tych pstrągów miałem sporo przyłowów i no nie ukrywam, że w moim planie było złowić tą troć w tym roku. Fajnie, że się udało. Myślę, że w przyszłym roku już na poważnie się zajmę tematem. Widzę, że styczeń, marzec można spokojnie się skupiać. No pewnie też zależy to od pogody. No teraz ten luty był słaby. A od kilku dni już mi tutaj donosiły jaskółki, że coraz więcej ryb zaczęło padać, także dlatego tu jestem. Coś mi tu się pokrzywił wobler po rybie. Trochę się oczko wykrzywiło, bo wychodzi. No i tyle. Walczę dalej, próbuję dalej. Dzisiaj krótki wypad, ale jak widać nawet taki krótki przynosi efekty. Co do brania, to było naprawdę fajne, mocne branie. Nie wiem, czy to się udało nagrać, bo kombinowałem z kamerą, ale było czuć, że ryba może być dobrze wpięta, bo tak naprawdę mocno kijem szarpnęło. Ładnie wciąłem, hamulec mocno przykręcony, także ewidentnie była ryba na żerowaniu. Wobler Gębala <clears throat> to jest ten, który otworzył licznik troci dzisiaj. Mocno świecący, seledynowy, kotwiczki wymienione. <clears throat> Możecie wierzyć, możecie nie wierzyć. Ale właśnie mam drugą rybę. O, malutka jakaś. Co to jest? No nie pstrąg. Kleń. Zobaczcie, jaka klucha. No dobra, to byłoby za kolorowo. No ale generalnie rybki biorą. W takim razie. Kleniu, nie rozrabiaj, to ci ładnie wypuszczę. Wziąłeś prawie jak troć. Dobra, mamy to. Zobaczcie sobie. Jaka klucha. Do wody. No moi kochani, chyba trzeba oficjalnie ogłosić wiosnę. Ryby biorą. Wspomniałem, że tu klenie pływają. Się wygupiłem z tym pstrągiem. Pstrągów tu chyba nie ma. No ale znowu podobne branie na długim przytrzymaniu ze środka wody.
Delikatnie tylko skontrowane i trzymam, trzymam i tak na takim powolnym prowadzeniu. I chyba tak te trocie powinno się łowić z tego, co podpatruję. No na pewno zmotywuje mnie to, żeby więcej czasu im poświęcić, bo wiadomo, jak tak się nie łowi, to nie ma przekonania. Już się złowi, to jutro miałem z Kacprem na pstrągi jechać w planach, ale już Kacper, mam dla Ciebie złą wiadomość. Coś czuję, że tu wrócimy. Może nie do końca tutaj, ale skoro żerują, to pewnie na odcinkach dzikich też będzie większa szansa, to może się wybierzemy gdzieś na jakąś ładną łąkę.
Zbliża się godzina 17, spadam, mega zadowolony, mega udany dzień. Opłacało się nawet na 3,5 godzinki, 4 wyskoczyć nad wodę. Ryby chyba powoli zaczynają współpracować, także w najbliższych dniach myślę będę sobie jeździł, próbował te trocie łowić. A na razie super zadowolony, wracam do domu. Trzymajcie się dzielnie.